Zobaczcie, z tym sprzętem w plenerze to się nie powstydzi, naprawdę genialnie to brzmi, kurczę. Nie wiem, czy mi się nie będzie bardziej podobał nawet od D T siedemset siedem, bo ro-, robi to robotę, robi to wrażenie. Pierwsze wrażenie było takie trochę pudłowate się zdawało, ale no nie wiem, nie wiem, może mi się zdawało, bo potem tak porównywałem z, z Uniwersum, to wcale nie lepiej. Także no D T, znaczy E D A dziewięćdziesiąt to rozjedzie, bo on nie brzmi tak efektownie, no przynajmniej takich sopranów nie ma efektownych, taki bardziej duża taka rura bardziej, w sumie też nie aż taka duża, a to jest po prostu duży sprzęt, który gra detalicznie, ma i odpowiedni bas i piękne soprany, to jest bomba, że to gra pięknie detalicznie. Nawet kocurowi się podoba. Leży sobie na wprost głośników i słucha. Przeniósł się tutaj z ławeczki. A ja przy kawce trochę pokoncertuję tutaj. Sąsiadów poterroryzuję, ale jest dzień, to raczej nie powinni mieć żadnych zastrzeżeń, przynajmniej na razie nie mają. To oczywiście na maksa nie jest. Jakbym dał na maksa, to to by był terror niesamowity. Ale tak gdzieś na połowie głośności jest.
Już tysiące dni
Dobra, starczy tego.
wspólnie drogi przemierzamy.